Ogromna fala krytyki w stronę Fagaty po filmiku Maszy. Czy Fagata wykorzystała Stuu?
Ja mam teraz plan B i mój plan B jest taki, że do mnie wypisuje strasznie Stuu. A taki Stuu <laughs> mnie kurwa wypromował i bym zarobiła na jakimś Instagramie czy czymś takim.
Na wstępie tylko przypomnę o zasubskrybowaniu kanału, aby nic Was nie ominęło, a teraz zaczynamy dzisiejszy materiał. Agata Fąk, znana internetowej publiczności jako Fagata, znalazła się w ogniu krytyki ze strony internautów. Zapowiadany film przez Monikę Kociołek podczas konferencji Fame MMA został wypuszczony przez byłą koleżankę Fagaty, Maszę.
No bo
Bo się jej kurwa boisz. Bo wiesz, co na ciebie ma. Ja też bym się bała osoby, która miałaby takie brudy na mnie.
A jakiego typu to są brudy?
Ludzie nie są gotowi na to, kurwa, co zobaczą jutro o 18:00. Zapraszam na kanał Maszy.
Jest to klasyczny film, aby wywołać dramę i zdobyć sporo zasięgów, bo w dzień publikacji Masza zgarnęła sporą ilość subskrybentów, a liczba ta zapewne jeszcze wzrośnie. Trzeba przyznać, że owa Masza wyczekała idealny moment na publikację filmu ze względu na to, że już w najbliższą sobotę Fagata ma swoją walkę na Fame 14. Zapewne dzięki temu film zgarnął sporą ilość wyświetleń, kilkukrotnie większą od innych pozostałych filmów na kanale. Większość filmu to klasyczna drama i oskarżenia bez większych dowodów, jednak co najdziwniejsze, w filmie oberwało się też Sylwestrowi Wardędze.
Fundamentem zmiany Fagaty jest oczywiście szeryf internetu, czyli Wardęga. Sylwester ostatnio bardzo ocieplił jej wizerunek, a wiadomo, że jak szeryf coś powie, to połowa internetu od razu uzna, że tak musi być.
Masza, ci też mogę powiedzieć, że jak się już do mnie pierdalasz, to wiesz, ja mam nagrania twoje, mam nagrania, co twój menadżer mówi o mnie i tak dalej. Mam nawet twoje groźby, jak twój menadżer mówi, co ty byś nie zrobiła, jak będę na przykład o tobie gadał i tak dalej. Więc wiesz, uważaj, bo wchodzisz na bardzo grząski grunt.
Najciekawsze z całego materiału są nagrania głosowe Fagaty, z których można wywnioskować, jakoby związek ze Stuu był zaplanowany, aby zdobyć zasięgi i promocję, aby nie musieć pracować.
No ja teraz mam plan B. <laughs> Słuchaj tego. Ja mam teraz plan B i mój plan B jest taki, że do mnie wypisuje strasznie Stuu. A Stuu to jeszcze więcej zarabia niż ten piłkarz jebany. A taki Stuu <laughs> mnie kurwa wypromował i bym zarobiła na jakimś Instagramie czy czymś takim.
W samych nagraniach, jak można usłyszeć, u Fagaty nie wypalił plan A, czyli piłkarz Lecha Poznań, natomiast plan B zadziałał w 100%.
Możecie poznać w końcu po tylu czasu moją dziewczynę. Ej, jest. Macie Instagram tutaj, jakbyście chcieli followować czy coś.
Większość internautów zna Fagatę głównie przez związek ze Stewartem, poprzez który zasłynęła w internecie. Jednak nieco później ich związek się rozpadł, mniej więcej w tym samym czasie, co rozpadał się pierwszy Team X, a jak to się skończyło, to większość dobrze pamięta.
Chciałabym tylko Ostrzec inne dziewczyny. Nie spotykajcie się z tym człowiekiem. On was zrani.
Po tym wszystkim Stuu nie mógł się pozbierać i zniknął z internetu, a kolejnym planem Fagaty było dołączenie do uniwersum kamerzysty, który wtedy robił ogromne wyświetlenie na YouTubie.
Śniadanko ci przyniosłem, kochanie, do łóżeczka. W sensie widzę, że już się pomalowałaś, czyli no troszeczkę mi to zajęło.
Śniadanie też już zjadłam.
Zjadłaś już śniadanie?
Czemu maliny tutaj dałeś? Nienawidzę malin. I czemu to jest takie tłuste? Przecież wiesz, że jestem na diecie. Coś mi sugerujesz?
Czy to była miłość, czy może promocja swojej osoby u nowej grupy odbiorców? Ja nie wiem, ale ocencie sami. Zakończenie relacji z kamerzystą też do najprzyjemniejszych nie należało.
I dlatego mi nożem grozisz.
Łukasz dobrze
Następnym celem okazał się Zebo, w stronę którego robiła podchody, jednak tu widać, że z jednej i z drugiej strony chodziło jedynie o zasięgi.
Ponieważ dzisiaj jest taki dzień, gdzie idę na randkę z Zebo. Wow! Ale ja nie umiem grać. Zebo, jak będzie 200 tysięcy lajków, to
Sami ci dziękuję za 100
Proszę mnie przywitać, bo
widzimy się naprawdę.
No, widzimy się naprawdę, dokładnie, no.
potrzebuję tej piposzy.
Tak, 200 tysięcy lajków, widzimy się naprawdę. Mhm.
Tutaj Zebo mógł powiedzieć tak jak ostatnio. Wiedział, że dobili jego widzowie ze 100 tysięcy i pewnie domyśla się, że dobiją też 200 tysięcy. Wie też, że to już będzie to wyzwanie. A też popatrzcie na to, że Zebo bardzo zależy na tym, żeby o tej randce usłyszało jak najwięcej osób, żeby o jego uczuciach do Fagaty usłyszało jak najwięcej osób. Dlatego regularnie dopinguje, jak oglądamy na streamach jego randkę, zachęca do 200 tysięcy lajków, pewnie zaciera rączki na to, że jest 600 tysięcy wyświetleń. I takie k***wa. Widzisz, Fagata, bez ciebie bym tego nie osiągnął.
Podczas transmisji live u Wardęgi miała częściowo okazję do wytłumaczenia się z tego, jednak ja osobiście nie kupuję tego typu tłumaczeń. Poza tym zapowiada odpowiedź na film Maszy, jednak po chwili się z niego trochę wycofuje.
Słuchaj, większość tych rzeczy była mówiona w żarcie. Ja się ogólnie do tego filmu odniosę. Nie wiem, czy nawet będę marnować czas na jakiekolwiek odpowiedzi.
Jeśli te założenia z planem A, B czy C są prawdziwe, to można powiedzieć, że Fagata je bardzo dobrze zrealizowała, bo jest aktualnie w topce polskich influencerek. Po tych głosówkach wizerunek Fagaty bardzo mocno ucierpi, możliwe, że część widzów się od niej odwróci, jednak internet już nieraz udowadniał, że dramy internetowe jak szybko przychodzą, tak szybko się o nich zapomina, więc zapewne za miesiąc już mało kto będzie o tym pamiętać, ale na pewno opinia o niej się zmieni. Standardowo dajcie znać w komentarzach, co myślicie o tej sytuacji, a jak materiał Cię zaciekawił, to nie zapomnij o zostawieniu łapki w górę i zasubskrybowaniu kanału, aby nie pominąć newsków ze świata internetu i nie tylko. A ja tymczasem się żegnam, siemaneczko i do zobaczenia, a raczej do usłyszenia w kolejnych materiałach. Cześć!
Nie było gdzieś tam z tyłu głowy u ciebie, że nie patrzyłaś na nie trochę przez pryzmat tego, że to jest dla ciebie szansa na wybicie?
Nie, absolutnie nie. Ja nigdy nie miałam To nie było jakieś moje marzenie, żeby być influencerką.
No dobra, no ja teraz mam plan B. <laughs> Słuchaj tego. Ja mam teraz plan B i mój plan B jest taki, że do mnie wypisuje strasznie stuu. A taki stuu <laughs> mnie kurwa wypromował i bym zarobiła na jakimś Instagramie czy czymś takim.